Dobra, najpierw wam pokażę moje kosmetyki. Jakby ja je trzymam w szafie i jest tak. Mm, o matko, chodź tu paletko, no chodź. Chwila, o, okej. Jest tak, paletka z Austrii od mojego wujka, który t- y, też rapuje, więc super. Tutaj y, moja kosmetyczka. Fajne syfy. Ta, ta paletka jest, słuchajcie, cudowna i nią sobie kiedyś y, pomalowałam oczy. Na Sylwestra jak y, nie miałam sobie, nie miałam cieni, to sobie pomalowałam tym, bo zapomniałam wziąć cieni, a moja babcia niestety nie ma. No bo wiecie, nie maluje się, co nie? Dobra, dalej mamy takie szmineczki. I tutaj taka poduszeczka, mega fajna. O, jeszcze taki pędzelek od mojej koleżanki na urodziny. Mega miły. I dalej to tutaj takie pierdółki. O, i nie myślałam, że to jest eyeliner. Eyeliner gdzieś mam. Tylko nie wiem gdzie. Okej, już się znalazł. Więc tak, mój ulubiony cień to jest oczywiście, że ten. I jeszcze zawsze sobie biorę w kąciki y, oczów. To oczywiście. Albo ewentualnie mm, to. Ale to zrobimy sobie za chwilę. Jakby w kolejnym filmiku, bo muszę sobie jeszcze tutaj wszystko przygotować. Jeszcze mam całe, tam coś do ogarnięcia, więc wiecie. Za jakieś dziesięć minut myślę, że będzie... Yy, z, za jakieś dziesięć minut się wezmę za nagrywanie. Około. Nie wiem, może dwadzieścia.